Cześć wszystkim! Przychodzę do Was dzisiaj z drugą częścią mojego haulu z Japonii, ale w tym filmiku pokażę Wam wszystkie produkty do pielęgnacji, które kupiłam w Tokio. Jest tych produktów trochę. Pielęgnacja w Japonii, w ogóle w krajach azjatyckich to poważna sprawa. Oni tam naprawdę bardzo przykładają dużą wagę do tego i też starają się opracowywać coraz to nowsze, coraz to lepsze formuły i lepsze produkty, także nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, jest to olejek do zmywania z marki DHC. Olejek do zmywania makijażu. I on jest w takim słodkim opakowaniu z Alicją z Krainy Czarów. No i cóż tu więcej powiedzieć? No, mam nadzieję, że się super sprawdzi. Nazywa się to Deep Cleansing Oil. Ja teraz używam tego oleju z Bielendy i nie wyobrażam sobie demakijażu bez niego, powiem szczerze. Naprawdę, jeśli ktoś ma mieszaną stronę suchej skórę, polecam wszelkie olejki do zmywania makijażu, to odmieni po prostu waszą pielęgnację. Dobrze. Kolejnym produktem jest to filtr z Biore UV Aqua Rich Watery Essence o zapachu różanym. Ja go jeszcze nie otwierałam. Miałam wcześniej taki krem z filtrem z Misshy. Missha to jest firma koreańska. I bardzo sobie chwalę, gdyż nie zostawiał on żadnego filmu na twarzy, nie błyszczał się, szybko się wchłaniał. Mam nadzieję, że to będzie taki sam. I przechodzimy do produktów, które są bardzo popularne w Japonii, a mianowicie są to maski w płachcie. I ja mam tutaj dwie maseczki. Jedna jest Animal Face Pack, a druga jest Friend Face Pack. Te akurat kupiłam na lotnisku. Zobaczcie, z tyłu jest pokazane, jak nakładać te maski. I tu w środku są maski, jedna, która wygląda jak panda, a druga, która wygląda jak tygrys. Tą z pandą już użyłam w samolocie. Bardzo przyjemna maseczka. Zostawiła co prawda trochę lepiącą warstwę na mojej skórze i potem musiałam to zmyć, ale nawilżyła tę skórę w dobrym stopniu. Zobaczcie, w środku to wygląda tak. Dość śmiesznie. I macie tutaj tą maseczkę. Także to jest ta tygrysia. No i opakowanie. A druga to jest Friends Face Pack i mamy tutaj takie, nie wiem, jedna wygląda jak pies, druga jak taki jakiś bóbr. <laughs> Nie mam pojęcia. Jeśli znacie tą bajkę, bo wydaje mi się, że to jest jakieś bajki, tutaj mam takiego malutkiego chłopczyka, to dajcie znać. Teraz przygotujcie się na kolejne maseczki do twarzy, bo były mega tanie i po prostu musiałam się zaopatrzyć i zrobić sobie mały zapas. Pierwsza z nich to Bihada ich soku. Kupiłam oczywiście ze względu na opakowanie. Miałam z tej samej serii sól do kąpieli. Coś wspaniałego. Po prostu ta sól zrobiła mi z mojej wody w wannie mleko. Miałam skórę tak gładką i no coś wspaniałego, ten zapach. Mam nadzieję, że ta się również sprawdzi.
Kolejną maską, a właściwie maskami, bo tu mamy 7 masek, jest to maska Babysh. I też ma ten numer 1, co oznacza, że jest pierwsza, jeśli chodzi o maseczki na rynku japońskim. Znajduje się tutaj, jak już powiedziałam, 7 masek i więcej Wam nie powiem, bo to wszystko po japońsku. Także taką mam maseczkę. Kupiłam jeszcze z tej samej Babysh żółtą, mam też jeszcze różową, ale ona jest już napoczęta, nie mam jej tu w pokoju, także mam żółtą, niebieską i różową. Do tego jeszcze wzięłam Lululun Mask. <laughs> Pululun for girls all over the world, Japanese face mask Lululun. I tyle. Nie mam pojęcia, jaka to jest maseczka. Podejrzewam, że one są wszystkie jakieś nawilżające, łagodzące skórę twarzy. Słodkie opakowanie. Kolejna z Lululun to różowa. I kupiłam jeszcze taki krem, maskę na noc. Bardzo, bardzo nawilżającą i to się nazywa, teraz Wam pokażę, opakowanie słodkie. To wygląda tak. I to jest Cream Mask After the Face Mask, used to keep your skin moisturized, rich every day, glides on for deeply hydrated skin. Czyli to jest po prostu maska do użycia po tej masce w płachcie, czyli to jest taka maska na noc. Póki co użyłam jej raz. Świetna sprawa, bardzo dobrze nawilża. Ma taką wodnistą, kremową konsystencję. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to taka oto śmieszna gąbka. I ta gąbka jajeczko służy do robienia piany z każdego żelu do twarzy, który się pieni. Ponieważ oni w Japonii mają, w ogóle Azjatki mają taki rytuał, że jeśli kupują sobie jakiś taki właśnie żel do mycia twarzy, który jest napisane, że jest foaming, czyli że się pieni, wtedy biorą taką właśnie gąbkę i one ją tak trą w rękach i nagle powstaje po prostu mnóstwo tej piany. To nie jest tak, jakbyśmy tarły sobie rękami i to ta piana, która nam się wytworzyła między dłońmi, ale coś innego i po prostu potem tą taką ogromną ilością piany bardzo delikatnie myją sobie twarz. Ja jestem bardzo ciekawa i chciałam to użyć, także taka oto gąbka. I do tego mamy też, to jest właśnie taki pieniący się żel do mycia twarzy. On jest, wydaje mi się, że z mlekiem sojowym, ale nie dam sobie głowy uciąć, to jest wszystko po japońsku. Też jest ten numer 1, że to jest najlepsze. Póki co wygooglowałam w internecie, że to jest taki sobie produkt. Niektórzy go kochają, niektórzy nienawidzą, niektórych zapchał, niektórych uczulił, niektórym się sprawdził, także ja na razie jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak się... Kolejną rzeczą jest to maska Tsururi Pore Cleansing, czyli oczyszczająca pory z Z solą, z Power Hot Stone Morocco Ghassoul. Nie mam pojęcia, co to jest. Jeszcze nie używałam, dam Wam znać. Kolejna rzecz jest to olejek z Elseve, również numer 1. I on jest do rozczesywania włosów. A mówi mi to wyłącznie. Skąd to wiem? Wiem to wyłącznie z tego, że jest tu taki obrazek. I mamy na pierwszym, jak są włosy zaplątane, a na drugim, jak są rozplątane. Mam nadzieję, że to jest to. Mamy tutaj też gałązkę oliwną, więc wydaje mi się, że to będzie na bazie oliwy z oliwek. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Bardzo był tani, także wiecie, jak to jest, jak się jest w drogerii i po prostu o, to jest tanie, to jest tanie i tak jedna rzecz do drugiej rzeczy i wychodzi. Dobrze, zobaczcie. Wersja pomadki z Nivei, japońska Moisture Lip. To jest niebieska wersja. Do tego kupiłam sobie jeszcze chusteczki oczyszczające, też zbiorę. To jest jeszcze nie otwarta, to jest otwarta. To jest jakaś chłodząca. To są po prostu, te są o zapachu brzoskwiniowym. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Kolejna rzecz to są takie ala, nie wiem, coś jak nić dentystyczne, ale na takim plastikowym patyczku, przez co łatwiej jest wyczyścić sobie tą przestrzeń międzyzębową. Coś śmiesznego, dlatego to kupiłam. Kolejna rzecz to taki patyczek do zębów, który ma nam wybielać te zęby. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Powiem szczerze, że nie bardzo w to wierzę, ale czemu nie? Coś śmiesznego. Kolejną rzeczą są to plastry na noc, również z marki Biore, które przyklejamy sobie na nos i czekamy nawet nie mam pojęcia ile, z 5 minut. Zazwyczaj się czeka, aż jest suchy ten plaster i zrywamy. Opakowanie słodkie, jak zawsze, typowo japońskie. Musi być zawsze jakaś postać animowana na opakowaniu. Kolejna rzecz to jest sól do kąpieli, zobaczcie, z taką pandą. Ciekawe, jak się sprawdzi ta z taką miałam dziewczynką, jak ta maska. Coś wspaniałego. Zobaczymy. Kolejne chusteczki zbiorę. Tu mamy kolejną maskę Pure Smile i to jest też maska, która ma nadruk na sobie. Także nazywa się to Art Mask. I ona jest, o, tutaj piszę, także mogę Wam <laughs> powiedzieć, z kolagenem, z kwasem hialuronowym i witaminą E. Zobaczymy. Wiem, że mówię Wam ze wszystkim, zobaczymy, jak się sprawdzi, ale no nie umiem japońskiego, niestety nie powiem Wam nic więcej. Mogę Wam tylko powiedzieć o opakowaniu i to, co piszę po angielsku. Kolejna rzecz to taki mały, słodki sanitizer, czyli żel do oczyszczenia, żel antybakteryjny do czyszczenia rąk. W pięknym opakowaniu też z Sailor Moon. Zobaczcie, jak to wygląda. I to jest żel do mycia rąk. Nic dodać, nic ująć.
I ostatnie trzy produkty są to produkty do twarzy. Pierwszy z nich to jest UV Spray. Kupiliśmy go tam na miejscu, ponieważ było bardzo gorąco, mimo tego, że jest maj, tam już są temperatury od 22 do 27 stopni, więc jest gorąco. I to jest spray z filtrem. I ten spray można nawet używać na buzię z makijażem. Mamy tutaj filtr 50. This is a UV spray which highly protects skin from the sun and keeps the makeup on. Tak, czyli po prostu chroni naszą buzię przed promieniami słonecznymi, przy tym nie niszcząc makijażu. I dwa ostatnie produkty to było duo w kompakcie, niestety pudełko już wyrzuciłam. I jest to Embryolisse, ten Lait Crème Concentré, czyli taki krem, mleczny krem skoncentrowany do twarzy, Nourishing Moisturizer. Użyłam go 3 razy, bardzo fajny, on jest zarówno nawilżający, jak i odżywczy, czyli on jest taki pół na pół. Nie jest to taki bardzo lekki krem, ale nie jest też bardzo ciężki. I do tego mam płyn micelarny, płynu jeszcze nie używałam. Krem jak na razie 3 razy, więc też więcej nie mogę nic powiedzieć. Jest to krem francuski, także kupiłam go w Japonii, ale jest to krem nasz europejski, także też nie mogę się doczekać. I to było tyle. Naprawdę pokazałam Wam ogrom maseczek do twarzy, ogrom jakichś chusteczek, gąbek, wszelkich rodzajów produktów do oczyszczania twarzy. Dam Wam znać, jak się to sprawdza. I cóż tu więcej powiedzieć, te opakowania są słodkie. Ja wpadłam po prostu w szał kupowania, jak zobaczyłam te wszystkie półki, które aż ociekają po prostu słodyczą i wszelkimi kolorowymi obrazkami. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten filmik. Zostawcie kciuka w górę, komentarz pod filmikiem i zapraszam też do subskrypcji mojego kanału. Życzę Wam bardzo, bardzo, bardzo miłego dnia i do następnego razu. Na razie, pa!